Nieopodal domu, który chcę Wam dziś pokazać, znajduje się Centrum Rekreacji i Wypoczynku Gwaruś. Ja nazywam się Celina Rusek i reprezentuję Intenso Nieruchomości. Zapraszam. To centrum znajduje się tylko 5 minut od domu, który dziś Wam chcemy pokazać. Można tutaj spędzać czas na plaży, biwaku i wędrówkach po lasach. To idealne miejsce dla miłośników natury i aktywnego wypoczynku. Witamy w środku naszego eleganckiego domu, gdzie sercem jest ten przepiękny salon z kominkiem i kuchnia, która ma cudowne drewniane meble. To miejsce z pewnością spełni oczekiwania i miłośników gotowania, i spędzania czasu razem. Pokażę Wam teraz główną sypialnię. Ma garderobę, ma prywatną łazienkę. Myślę, że to idealne miejsce do wypoczynku po ciężkim dniu. Trzy dodatkowe sypialnie oraz ta przepiękna przestrzeń do pracy i wypoczynku sprawią, że każdy będzie czuł się tutaj komfortowo i wygodnie. Zobaczcie, jak jest tu przyjemnie. Poranna kawa na takim tarasie smakuje wyjątkowo. Ale jeśli lubicie przestrzeń, zapraszam Was nieco dalej, bo tutaj zaprojektowano przepiękny kącik do wypoczynku i do grillowania i do wspólnych spotkań z przyjaciółmi. Zobaczcie, jak tu jest przyjemnie.
Dom znajduje się w Rudziczce. To tylko 10 minut od centrum Żor. A w Żorach mamy ten przepiękny rynek, park Cegielnia z tężnią, dwa baseny, miasteczko westernowe Twin Peaks, centra handlowe, rozrywkowe, edukacyjne. Ale co jest najlepsze? Doskonała komunikacja z innymi miastami aglomeracji śląskiej dzięki autostradzie i DK81. To cudowne miejsce do życia.